Jesteśmy w miejscu, w którym zaplanowaliśmy być. Będziemy rozmawiać o tym, co przynosi efekty. Chodzi o to, by działać racjonalnie. Wszystko przebiega zgodnie z planem. Najważniejszy jest spokój. Fajna pogoda, mamy dobrą bazę, lubimy się wyrwać, mamy cel i ambicje. Podróż przez nostalgię. Duże wyzwania i od razu rzut na głęboką wodę. Mam wrażenie, że miniony tydzień minął szybko. Zdecydowanie za szybko. Czego się nie chwytam, jest to mocna rzeczywistość. Jesteśmy w jednym z ostatnich miejsc, w którym nie ma plastiku i technologii. Plastikowej technologii. A to robi wrażenie. Fantastyczne widoki. Będziemy mieli kolejny własny film. Zadziwiający fenomen. Wielka frajda. To takie wspomnienia, którymi dzielę się z wami. To jest zadanie dla każdego z nas. Dzielenie się przeżyciami. Dlatego wam nie pozostaje nic innego, jak spakować koc i ruszyć nad wodę. Rzeka Warta, a nad Wartą niszczejący, nieczynny, zabytkowy most kolejowy. Potężny zabytek. Ciekawe zobrazowanie czegoś, co nazywa się unikalnym środowiskiem.
Mam do zaprezentowania i mogę zaprosić w fajne miejsce. Ten schemat powtarzamy. Będziemy rozmawiać o pięknej ilustracji. Puszcza Notecka stawia przed nami wysokie wymagania. Jest ten schemat, by wyjść z bezczynności. Podjąłem decyzję, by znów tutaj być. Kratownicowy, jednotorowy most kolejowy z roku 1909. Długości prawie 255 metrów. Konstrukcja wspornikowa tworząca most przegubowy. 1 września 1939 roku polscy saperzy próbowali most wysadzić. Most tylko się złamał i przechylił. Niemcy go naprawili. W 1945 roku sami podłożyli ładunki. Uszkodzenia były niewielkie. W roku 1991 linię kolejową zamknięto, tory rozebrano, a dziś to piękny zabytek. A dziś pochlebstwo czyni się wyżej niż uczciwość. Kłamstwo jest wyżej niż prawda. Kłamie się na temat COVID, kłamie się na temat AIDS, wysoce śmiertelna choroba, nieuleczalna. Jest wartością chronioną w ramach praw zakażonej mniejszości. A dziś lizusostwo, schlebianie, czapkowanie, wazeliniarstwo ceni się ponad dobrą, rzetelną pracę. Ponad mrówczą pracę. A mrówcza praca przynosi efekty. Wszyscy kłamią, wykorzystują i dbają tylko o własne ja.
Wszyscy kłamią i wykorzystują się wzajemnie. Pożyczkodawcy kłamią na temat warunków kredytów, a sprzedawcy na temat własnych produktów. Telewizyjne reklamy odwołują się do prymitywnych żądz i chorych ambicji. Większość ludzi opowiada się za kłamstwem. Kłamią na temat ewolucji, a na tak zwanym bezpiecznym seksie skończywszy. Dno moralne i zohydzenie. Kłamstwo, zdrada i fałsz. Obłuda i dwulicowość. Żony kłamią mężów, a mężowie żony. I zrobiło się pochmurnie, ale jest ciepło. Czerpiemy z bogactwa przyrody. Widzimy emocje, więcej detali. Most kolejowy, potężny stalowy most kolejowy. Stolica, centrum Puszczy Noteckiej. Mogliśmy pobyć sam na sam z własnymi myślami, sam na sam z tym kolosem. Cieszę się, że mogę oddać Wam to, co od Was zostaje. Szacunek i wsparcie. Dziś te zdjęcia znów ożyły. Mówią wszystko. To, co bardzo odległe, stało się nam bliższe. Pozostaje zaprosić na kolejną wycieczkę i przekuć wspomnienia i historię na czas realnie rzeczywisty. I jak ładnie zrobiło się na koniec. Fantastyczny widok. Kratownicowy, jednotorowy most z roku 1909. Jeszcze tylko napisy końcowe i ostatni powiew świeżości. To jest tak piękne, że wypada się przed tym pięknie ugiąć i ukłonić.
Czerpiemy z bogactwa przyrody. Sam na sam z własnymi myślami. To, w co i w kogo wierzymy, decyduje o całym naszym życiu. Wiara nie jest magiczną formułką ani siłą umysłu. Wiara jest przekonaniem, które dobrze rozumiemy, którego się trzymamy i zgodnie z którym postępujemy. Napisy końcowe. Aż żal, kiedy trzeba ogłosić koniec. Dziękuję.